Hejka, dzisiaj dość nietypowy odcinek. Dziś odcinek o oszustach na momio czy na innych aplikacjach czy grach. Oszuści na momio oszukują w taki sposób, który już każdy zna, więc mogliby na przykład go zmienić. Jest to sposób taki jak oszukiwanie przez pisanie, że kupi ci momio Plus, jeśli podasz hasło. W momio jest słowo hasło zablokowane, więc niektórzy piszą haraszło, niektórzy piszą trochę inaczej. Myślę, że już każdy ten sposób zna, ale jednak osoby, które nigdy nie grały w momio, myślę, że jeśli teraz by zaczęły, to myślę, że by o tym nie wiedziały, więc przyślij osobie, która zaczyna grać w momio, żeby wszyscy mogli zobaczyć ten film i żeby otworzyły im się oczy. Kolejna rzecz to oszukiwanie na Movie Star Planet, na VIPa. Też podobne, pisze się, żeby podali hasło, chyba tam też jest zablokowane, więc piszą także haraszło i no po prostu ktoś poda ci hasło, a ty zmienisz je po prostu. Ja na Movie Star Planet umiem zmieniać hasło, na momio też, więc to jest mega łatwe i zawsze ci zmieniam hasło i jeszcze ten. I jeszcze mogę się do ciebie podszywać, więc to jest jednak takie trochę... Najlepiej nikomu nie wierzyć, jak pisze coś, żeby podać hasło. Jak pisze nie zmuszam, no to nie rób tego, a jak pisze, że musisz czy coś takiego, to go zablokuj. Kolejna rzecz to hakerzy. Musicie mieć dobre hasło, żeby haker nie wykrył waszego hasła, bo inaczej zhakuje wam konto albo wam się na nie włamie i zmieni wam hasło. Kolejna rzecz to oszustwo na prezent czy tam na momoska. Jeśli ktoś na przykład ci pisze, że prezent za prezent, to zawsze niech on daje pierwszy prezent, a potem ty, żeby nie było, że ty dasz mu prezent, a on cię zablokuje i będzie miał prezent. Albo momo za momo. Ty dasz mu momo, a on ci momoska nie da i tylko on i będzie bez sensu to. On będzie miał tak naprawdę punkty do levela i ty, ale to jest takie trochę, miała być wymianka, to musi być wymianka, a nie. Jak pewnie widzieliście już na filmiku, który jest przypięty z góry, nie zhakowano, tylko ukradziono mi konto kaczuszka, ale ja sama chciałam to zrobić, bo wiedziałam, że ta osoba to ukradnie, żeby mieć do was do filmiku, żebyście wiedzieli, że ona oszukuje, że takie rzeczy to jest oszustwo, nie wierzcie, jak są jakieś nuboski, wy jesteście nubami i ta osoba jest nubem, no to oczywiście nie podajcie jej hasła, nawet jak ona ma duży level, to także nie podajemy. Żebyście wiedzieli, jak jakieś dziecko mnie ogląda, takie młodsze, które teraz zaczyna grać w momio, to nigdy nie podajemy hasła. Bo nie można mieć takiego hasła na przykład jak kiedyś ja takie miałam na tym koncie akrobatka, ale już miałam, bo zmieniłam, kiedyś mi ukradziono to konto akrobatka, ale je odzyskałam, ale kiedyś miałam hasło szpagat, takie łatwe do zgadnięcia i ta osoba odgadła i wpisała szpagat i było ten łatwe i potem zmieniła mi, ale odzyskałam, bo wpisałam szpagat 1, 3, 1, 2, 3, 5 i było. I potem zmieniłam znowu hasło i teraz wam nie podam tego hasła, bo nie będę podawała. Jeśli chcecie part 2, to oczywiście piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę. Ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie suba na kanale. Bye! Widzimy się w kolejnym filmie. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Ciao, ciao, ciao.